Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie z Supermarket Simulator na moim kanale. Ogólnie widziałem, że to jest bardzo duży, bardzo to jest popularne teraz. Tutaj będziemy sobie grali własny sklep. Tutaj sobie zrobiłem taki dla testu, bo chciałem sobie sprawdzić ogólnie, jak to się gra. Taki sobie sklepik zrobiłem. Yy, yy, no oczywiście go mam w dupie. Ja go mam gdzieś yy, i my sobie zrobimy nową grę. No i dobra, tam w sumie powinniśmy mieć tutaj gdzieś na razie ten poradnik, ponieważ ja to już tu trochę ogarniam, jak to tutaj powinno być i więc tak trzeba sobie kupić to. I najlepiej to sobie kupić jeszcze y, pudełko makaronu. O, i to sobie zamówić i to już będzie gites. Na początek to już będzie, kurde, gites, majonez. Dobra. Okej. Płatki jakieś. Czokopiki, dobra. I teraz musimy sobie ustawić cenę tego. To kosztuje mniej więcej dziewięćdziesiąt dziewięć centów za paczkę w jakiejś hurtowni. To my sobie to wystajemy może za jakieś cztery dolary, może ktoś tu będzie, może pewnie ludzie to będą kupować. A czokopiki są aż po trzy dolary w hurtowni, więc no po jakieś siedem dolarów. Mi się wydaje, że coś takiego. Yy, no i dobra, otwieramy sobie nasz sklepik. Ja jeszcze szybko kasę przesunę. Aha, nie mogę. A, bo chyba musi być sklep zamknięty. Nie, nie wiem. Aha, bo ja mam chyba samouczek do tego i nie mogę jej przesunąć. Dajemy im resztę i naciskamy spację i to już jest koniec pierwszego klienta. Tam oczywiście mamy w prawym górnym rogu mamy oczywiście cały tutorial. Co to jest niby dla ciebie, kto wydaje siedem dolarów na to? Jezus Maria, czasami ci ludzie są jacyś głupi po prostu. Tamten bierze, pozdro. Makaron jeszcze bierze. Taniutko. Kasą, dobra. Bez reszty. Że zróbmy to jakieś trzy pięćdziesiąt, może coś takiego, a czokopiki dajmy może po jakieś, no dobra, dajmy sześć. sześć dolarów eurosów. Bo ja nie wiem nawet, jaka tu jest waluta. Yy, najlepiej to jeszcze kupić do tego chlebek. Dobra, chlebek. O nie, poczekajcie, poczekajcie. Oni będą od razu chcieli, żebym cenę wystawił. Kuźwa, nie, bo znaczy to nie będą od razu cenę wystawić, ponieważ oni to właśnie wykorzystają. Kurwa, zaczną mm, mnie wkurzać. Mm, ponieważ... O, dobra, teraz szybko nikogo nie ma.
B, no to jakieś trzy dolary. Eee, trzy kropka zero zero. O, dobra. W sumie to makaron też powinien tylko tyle być. Kropka zero zero, a... A czekopiki, dobra, już są po sześć dolarów. Dobra, teraz na razie wyrzucę kartą ten i sobie jeszcze szybko wyłożę chleb na półkę. Do końca, o, już mamy klienta kolejnego przy kasie, no to już sobie tam do niego idziemy. Siema, siema, mordo. Czokopiki tylko... No, no i co to jest? Po co właśnie oni płacą sto dolarówkami, zamiast mi tu zapłacić normalne sześć euro? To ci wolą sto dolarów, to jednym banknotem sto dolarów zapłacić. No i tu pięknie pani trzy dolarki zapłaciła równo. Na tamten kuźwa sto dolarów. No to kuźwa, coś go chyba pogłupiał. No i więcej makaronu sobie zamówimy, ponieważ ja tu widzę, że makarony już są tylko trzy opakowania. Czokopików na razie jeszcze wystarcza. Ale no w sumie dobra, jeszcze czokopiki też zaraz będzie trzeba zamawiać. Jeden, dobra. Dobra, pasta. Tutaj sobie jeszcze dołożymy i teraz tak, teraz sobie dołożymy jeszcze tutaj, a resztę sobie zostawię tutaj. Ok. Czoko, na czokopiki jeszcze mnie nie stać. Dobra. Na razie będziemy chyba y, po prostu czekać, aż zarobimy sobie jakąś kwotę. No chyba, że wolicie patrzeć, jak ja skanuję sobie te rzeczy. Ale w ogóle mapa jest rozbudowana. No właśnie, tu mamy jakiś magazyn. Mm. No nie wiem, moim zdaniem jest fajnie, fajnie. To fajnie to wszystko wygląda. Yy, dobra. Yy. Dobra, to sobie zamówimy szybko. Mhm. Dobra. Dobra. I no właśnie mamy już, widziałem właśnie, że mamy osoby przy kasie. Yy, pyk, pyk. Dzień dobry. O, dobra. Tylko szkoda, że tutaj on nic nie mówił. To tak też yy, cholernie się tak trochę gra. Po prostu kuźwa, tylko słyszysz te dźwięki gry. Jakieś kuźwa ptaki, chociaż jesteś w środku. Ja wiem, że niby to są drzwi otwarte. Ich się nie da zamknąć. A i też to w sumie nie, nie powiedziałem, a powinienem powiedzieć już na początku, że to jest w sumie też gra, no, no to jest y, proto, jakby prototyp, o powiem, że tak, prototyp. To jeszcze nie jest pełna wersja gry, tylko to jest jakby prototyp. I moim zdaniem, jak na prototyp w sumie gry, to na razie to dobrze wygląda.
Nie wiem jak dla was, widzowie. Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Bo moim zdaniem to na, jak, na, jak na razie to nawet fajnie, fajnie wygląda. Yy, dobra, weźmiemy sobie to. Jaki proszek. Nie wiem, jakiś kuźwa proszek. Biały proszek. Nie wiem. Dobra. I tak samo będzie trzeba jak z tym chlebem. Ja to zrobiłem. Czyli taki myk. Okej, mamy klienta. Tego szybko trzeba obsłużyć. No dobra, już. Dobra, i pani jeszcze. Eee, pieniądzów jeden dolar. Dobrze, dziękuję. Teraz patrzeć, trzeba zrobić tak. Pyk, odkładasz. Jest złoty piętnaście, to to dajmy na jakieś pięć dolarów. Nie, nie, nie. cztery, cztery dolary, cztery dolary, cztery, zero, zero. Dobra, jakieś cztery dolary i teraz można już do końca wyłożyć cały towar. Po prostu, żeby oni już, żeby oni tego nie wzięli za ten dolar piętnaście, ponieważ to wtedy po prostu ja wyjdę na zero. Ja w ogóle wychodzi tylko na plus. dwanaście dolarów. To będzie tak trzy dolary reszty. Dziękuję i zapraszam ponownie. Kurwa, <laughs> jak w prawdziwych sklepach tak zawsze jest. Dziękuję, zapraszam ponownie. Dzień dobry. Walił pan dzisiaj może konia? Tak kurwa zawsze pani mówi. W sklepie pani ekspedientka. No, światło sobie możemy zapalić. O Jezu, co ci się stało, mordo, z głową? Bo wyglądasz, jakby się kurwa nie miał. Ciekawe, czy jakbyś dał za dużo tą cenę na tej karcie. Ciekawe, czy on by się skapnął i ciekawe, czy on by coś zrobił, tak szczerze. Yy, tutaj skanujemy. osiemnaście dolarów, dziękuję. No i dobra, sześćdziesiąt sześć dolarów. Dobra, kurwa, trzeba szybko pozamawiać rzeczy sobie. Mąka, olej, szybko, rzeczy, ja pierdzielę. O Jezu, dobra, kupuj to. Jest, dobra, zamówione, zamówione. Dobra, pięknie, pięknie. Yy, I to chyba już będzie ostatni klient na dzisiaj. Dobra. Dzięki, dzięki, chłopie. Dobra, makaron tutaj sobie położę, ponieważ to ja mam już tam pełną półkę. P, zamknięty jest, chłopie. Dobra, olej, tu sobie zrobię dwie takie półki, ponieważ ja olej chyba zamówiłem dwie paczki. O, no właśnie.
Dobra, i za chwilę sobie przejdziemy do nowego dnia, tylko jak wyłożę cały towar na półki. Sobie przejdziemy do kolejnego dnia, żebym już od razu mógł następnego dnia sobie rozpocząć dzień. Żeby od razu było pięknie. Ym, mąka. No to tak trzy dolary. Dobra, coś takiego. A olej, skoro jest po półtorej dolara tak za jedną butelkę, to mi się wydaje, że coś za siedem. Nie no, dobra, może trochę przesadziłem. sześć. Jak czokopisy. Dobra. Eee, no i kończymy dzień. Dobra, dzień pierwszy. No, total profit. No, na pewno profit był profit. Startujemy na następny dzień. A chyba, chyba, chyba nie zgasiłem światła, nie? Dobra, ponieważ no ja już mam to wszystko ogarnięte, to sobie od razu lecimy. Cały towar jest wyłożony. No i czekamy teraz sobie na klientów. Tak będzie jakoś mniej klientów, ponieważ jest kurde rano. Co by oznaczało, że po prostu jeszcze ludzie śpią. Znaczy no w sumie jest dziewiąta już prawie. No i chyba idzie pierwszy klient, a ten drugi, dobra. Tylko który będzie pierwszy. E, tu mamy jeszcze pożyczkę, to sobie najwyżej będę mógł wziąć. Co też jest w sumie ważne, ponieważ tak bym mógł sobie bardzo powiększyć sklep. Co by mi w sumie pomogło najpewniej. Oj, no i kurwa mać, no, Jezu, weź się to trochę naprawcie. Znaczy, no ja wiem, że to niby jest kurde pro, ten prototyp gry. Znaczy no, zależy w jakim sensie byś w sumie wziął ten prototyp. O jakiejś godzinie, jak będzie jakaś ósma wieczorem, zamykamy sklep, żebym mógł se pozamawiać rzeczy. Dobra, to sobie postawię kasę, tak, to będzie mój taki zakątek, pozdro. No, będzie mój piękny zakątek, czekamy sobie na ludzi jakiś. No i dobra. Karta. Nie wiem, czy trzeba wpisywać te zera, napiszcie w komentarzu, czy trzeba je wpisać, ponieważ ja tak szczerze nie wiem. I w sumie nie chcę testować na razie. Ponieważ na razie dla mnie się liczy każdy grosz. Dobra. No i tu pięknie, y, jakieś, no jak będzie ta ósma godzina wieczorem, albo no nawet w sumie siódma. Nie no, ósma w sumie będzie lepiej. To ja wtedy wezmę tą pożyczkę i pozamawiam te rzeczy do sklepu i sobie po prostu powiększymy sklep.
Moim zdaniem to będzie bardzo fajne. W sumie to ogólnie gra y, się zapowiada bardzo fajnie. Y, ale w, no, tak jak dużo youtuberów to nagrywało, no to ja też w sumie musiałem spróbować. Y, do youtuberów się gra wydawała ogólnie fajna. I jeżeli mam być szczery, to moim zdaniem gra też jest bardzo fajna. Yy, fajny jest gameplay, jak jest, jak jest, jak, tak szczerze, jak nie lubisz gier multiplayer, to, to ja polecam tą grę bardzo. Ponieważ dla mnie tutaj, moim zdaniem tutaj bardzo fajnie. Masz tu ludzi, tylko jeszcze jakby dodali, kurde, że ci ludzie by coś mówili, a nie, że mówi ten, że oni tu nic nie mówią, a więc to tak też trochę do dupy. Mm, dla osób, które grają sobie solo. Ale ciekawe, czy kiedyś dodadzą tryb multiplayer, że będziesz tam, kurde, z ludźmi grać, swój sklep otworzyć, coś takiego. No, no ogólnie, no to dobra, no to jest jednak jeszcze tu gra dużo do zrobienia, bo to jest niby yy, tak jakby wersja demo, znaczy no jest jeszcze wersja taka za darmo, demo, a to jest wersja, to nie jest właśnie demo, tylko to jest yy, płatna wersja gry. A i ogólnie też, no, jeżeli po prostu miałeś jeszcze tą y, grę, to jak chcesz tą grę, to lepiej sobie kupić ją teraz, ponieważ jak potem dodadzą te wszystkie update'y, to ma niby ona podrożeć. Jak już będzie taka jednak pełnie, bardziej pełna wersja gry, to ma po prostu ta gra podrożeć y, na Steamie i chyba wszędzie. A więc no lepiej to jest już kupować to teraz. Teraz też sześćdziesiąt złotych na Steamie. I to chyba tylko na Steamie można kupić, bo ja nie patrzyłem, czy gdzieś indziej można jeszcze to kupić. Ale no, jak chcecie sobie to kupić, to najlepiej teraz ze Steama, bo tam jest sześćdziesiąt złotych. Fajna gra. Ja tak szczerze mówię, że fajna. <laughs> Zostawcie subika i lajka. Też. Bardzo ważne. Ciekawe, co weźmy. Olej wielkopolski. No i super. O, jakiś proszek dziwny. To, ja nawet nie wiem, co to jest to susu. No i dyszkę pięknie. Nawet nie trzeba reszty wydawać. Ty, bo ja, dobra, bo ja mam dziewięćdziesiąt dolarów aż, dobra, to już sobie jakiś kurde nowy te kupię. Rzeczy do sklepu. Ja mam chyba już stąd, stąd wszystko. To tak. Sobie kupię trzy kartony mąki.
I jeden raz czokopisy. Znaczy dwa razy w sumie czokopiki. Nie czokopisy, tylko czokopiki. Okej, i to już chyba będzie git. No i sobie to zamawiam, nie? Pięknie. Dobra, czokopiki, to ja sobie tutaj jeszcze to ustawię. Pięknie, dobra. Dobra, już idę, proszę pani. Yy, dwadzieścia jeden dolków, o Jezu. Czekaj, to już dwadzieścia. Dobra. Jest już szósta, my, e, sklep tak ogólnie się zamyka o ósmej tutaj. Znaczy ja chcę zamknąć o ósmej, a o dziewiątej jest tak naprawdę koniec ogólnie dnia. Yy, szesnaście, szesnaście, szesnaście. Yy, pyk, dobra. Kartą. Dziękuję. Dobra. Jest, jest siódma, dobra, to może już teraz będę zamykać sklep. Nie wiem właśnie, czy się już opłaca, czy nie. Dobra, y, to sobie położę tutaj za ladą. Dobra, jakoś nie widzę żadnych klientów na razie. Dobra, no to co, zamykamy. Bierzemy szybko pożyczkę. Dobra. Paymentsów żadnych nie mam. I teraz tak, market. I tutaj sobie tak zamawiamy jedną taką tą. I jedno takie. Dobra, pyk. I teraz tak. Yy... W sumie to trochę to źle rozegrałem. Aj, aj, aj. Za drogo. Pyk. Za drogo to kupiłem. Dobra, jeszcze market. I teraz tak, mam cheese. Mam ser. Yy, water to woda. A to jest no, ser w sumie wezmę. Kupię jeszcze do tego sklepu. Bo tak to resztę produktów to ja już mam na wszelki wypadek, a to tylko ten ser sobie kupię. O, dobra, i tu będzie taka jakaś strefa sobie tutaj zrobimy. Yy, tutaj będzie taka strefa takich zwykłych półeczek. A w sumie tutaj na wejściu mam jeszcze tutaj, o, taka jest luka. To tutaj sobie może postawić tą lodówkę. O, okej. No i moim zdaniem jest na razie fajnie. Dobra. Yy, tu mam jeszcze rzeczy, ale to, to, to mogę w sumie mogę sobie jeszcze tak dostokować tutaj do końca, żeby cała taka półka była. Czokopiki tam, o, chleba nie ma jeszcze, ja cię nie mogę. No już sklepy są pozamykane, po drugie nie mam kasy, nie? No to też tak. Ale dobra, kończymy dzionek. No i jestem tyle na minus, <laughs> bo tutaj te wszystkie upgrade'y, to wszystko. Ta pożyczka niby mi tak tyle dała, ale Ale no wiadomo. Dobra. Aha, bo ja jeszcze nie dałem sobie tutaj ceny. Dobra. To pięć dolarów myślę, że za ser może być ok ceną. Dobra, tu jeszcze mam to, a ten chleb szybko ogarnąć jeszcze. A bank. A jest już pay pierwszy. Dobra. Dobra. No i dobra, na razie to fajnie wygląda. Taksi se jedzie. Jakiś samochód. Pani jakaś. Dwa razy makaron. Aj, aj, aj. Dobra. A ile kosztuje ogólnie chleb? Bo ja nie mogę zapamiętać. jedenaście. Już to dam do koszyka. I będę zamawiać pewnie za chwilę. Yy, to sobie to dokończę. Dobra. No tutaj jest, dobra, chyba za dużo tej mąki, żebym dał. Yy, czokopiki. O, jeszcze nie, ten nie dokończyłem tutaj tej czokopików, a więc musiałem dokończyć teraz. No i w sumie to na razie fajnie mój sklep idzie, mi się wydaje. To już będzie chyba ostatni dzień. No jak to? So expensive! Chłopie, a ty widziałeś, to jest kurwa szwajcarski ser importowany prosto ze Szwajcarii. I za drogo pięć dolarów. Pierdolę to. Dobra, czokopiki raz. Yy, dobra. Jeden raz. Makaron. Makaron chłop sobie kupił. To super po prostu. No, tu ser taki jest dobry, gouda dojrzewający. Dziadek sobie kupił ostatni chleb. Dobra, to sobie kupię więcej chleba. Yy, tu masz gouda, dobra. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Pięknie, dobra. Jeszcze jest tam nawet cena ta moja, bo ja już miałem ten towar w sklepie. O, o, dobra, pan kupił dwa sery. Ciekawe, czy dodałem do tej gry kiedyś jakiś złodziei, <laughs> którzy będą przychodzić i nie będą chcieli zapłacić, że ty będziesz musiał ich gonić. Dobra, czternaście dolarów. No jak to niby jest cheese za drogi? Pan przed chwilą dwie paczki kupił, a ty kuźwa nie możesz ani jednej. No i tak, kuźwa nie możesz w sumie. Co ja gadam? Możesz, tylko kurwa nie chcę. Bo kurwa jej nie smakuje serek.
Yy, co tu jeszcze jest? A, tu mogę sobie, kurde, mleko kupić. Dobra, to sobie jeszcze zamówię mleko. Dobra, panowie. Yy, dwóch przy kasie. Dobra. Okej, dwanaście kropka zero zero. Okej, i jeszcze w sumie to ja bym to kupił. Dobra, bo jeszcze muszę zapłacić tą. Na, na koniec dnia. Dobra, jakby... O Jezu, już bym prawie ten, to ten. Przetegocił. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Szybko wypieprzaj mi z tym. sześć kropka zero zero, dobra, pięknie. Yy, mąka. Dla pana będzie tylko mąka. To dziękuję. Yy, ser, dobrze, fajne zakupki, dziękuję. Tu sobie będzie za jakieś trzy dolary, mi się wydaje, że coś tu będzie gites. Już wiem właśnie, że mam tam panią przy kasie. Pyk. Mhm. dwadzieścia dolarów. O, dobra, fajne zakupki. Pani mi zrobiła u mnie w moim sklepie. Okej. Dobra, ja na razie będę zarabiać kaskę, bo też potrzebuję na spłatę tej pożyczki. Na spłatę jednej raty pożyczki. Znaczy dzisiaj w sumie tylko. Ta sześć dolarów to za dużo. Ja, ja czasami nie rozumiem tak szczerze tych klientów. Ja muszę mieć też profit, chłopie. Tak, to sobie jak w sumie jest dla niego za drogo, to niech sobie pojedzie do hurtowni. No, pan tu bierze nawet jajka. Nie, mleko wziął. Myślałem, że jajka iks de. Dobra, to może ten potanieje trochę te jajka. No, pięć dolarów, okej. Mleko tanie w sumie za trzy dolary. No to w sumie nie będzie takie tanie. To ludzie będą je częściej kupować. O, właśnie pan wziął czokopiki ostatnie. Dobra, znaczy to w sumie miałem, o, ja ostatnie czokopiki do wykorzystania. Total sześć będzie, zero zero. E, czokopiki dwa razy ser, dobrze. czternaście dolarów. O, dobra, osiemdziesiąt dolarów na koniec, znaczy w sumie nie na koniec jeszcze. Dobra, już to zapłaciłem. Jeszcze co tu sobie, dobra, to ja tak sobie kupię jeszcze tak dwa kartony wody. Sobie zamówię.
Okej. Okay. Dobra, tu będzie trzy dolary. Dobra. Teraz na drugiego pana czekamy. I no w sumie to nie, to nie będzie jeszcze ostatni klient. Na coś mnie tutaj stać z tego sklepu. Dobra. Mam tu klienta. O, jakie duże zakupy. dwadzieścia trzy dolary, dobrze. Yy, dobra, i musimy sobie, ja bym sobie coś jeszcze kupił. Wodę mam, właśnie ten domówiłem. Makaron, chleb. Makaron, chleb. Wodę już sobie zamówiłem. I nie wiem jeszcze. Ma to sobie to kupię. Dobra. A, muszę sobie jeszcze ten. O, jakie zakupy, proszę pana. Dobra, co pan? No, aha. Nie kliknęło mi kropki, nie? To ciekawe byłoby, jakbym... To... Dobra, i w sumie to już nie, nie zamówię, nie domówię już tego. Bo już jest po dniu jakby. Sesja się już skończyła. No to dobra, no to pani jest ostatnim klientem, już tu nikt nie wchodzi. Susu. Dobra, osiem dolarków. Dzięki. I nara. Aha, pani się wkurza, bo nie było tej herbaty. O mój Boże. Kuźwa. Dobra, woda. Ja zawsze w sumie w nocy restock ten, przed następnym dniem sobie najlepiej restockować. Dopiero kolejny dzień sobie zostawić. No i co widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Subskrybujcie i zostawcie lajka, jeżeli film wam się podobał. Mam nadzieję, że wam się podobał. No i co? Do następnego. Cześć!